Witajcie! Dziś zaprezentuję Wam sprzęt dla tych, którzy potrzebują dużej mocy i wydajności przy porządkach w ogrodzie, sadzie czy lesie. To rozdrabniacz spalinowy GREENSO GBK-150. Jego sercem jest mocny silnik Rato o pojemności 420 cm3 i nominalnej mocy 8,8 kW, czyli 12 koni mechanicznych. To wyraźnie wyższa moc niż w standardowych rozdrabniaczach spalinowych. Dzięki temu GBK-150 radzi sobie z gałęziami o średnicy do 100 mm. Nawet spore konary można poddawać rozdrobnieniu bez wcześniejszego pocięcia. Jest to sprzęt do naprawdę ciężkich zadań. W urządzeniu mamy nożowy system cięcia, co zapewnia szybkie i efektywne rozdrabnianie gałęzi oraz odpadów roślinnych. Gałęzie i krzewy trafiają do maszyny, a potem wychodzą jako drobne zrębki, które można potem wykorzystać jako ściółkę do kompostowania czy mulczowania. To znacznie ułatwia pracę i pozwala zagospodarować odpady. Zasilanie spalinowe oznacza pełną niezależność. Nie musicie martwić się kablem ani dostępem do prądu. Maszynę możecie zabrać praktycznie wszędzie. Dodatkowo model wyposażono w duże i mocne koła transportowe oraz solidną stalową konstrukcję, co daje stabilność i trwałość przy cięższych pracach. Całość waży łącznie 180 kg, ale dzięki zastosowaniu zaczepu kulowego transport jest bardzo prosty, wystarczy podpiąć pod hak i swobodnie przemieszczać rozdrabniacz autem bądź kładem. To urządzenie stworzone z myślą o realnych, wymagających zadaniach. Przycinaniu drzew, krzewów, porządkach po wycince, a także pracy w sadach, gospodarstwach czy obsłudze terenów zielonych. Sprzęt jest bardzo wydajny i wytrzymały. Jeśli potrzebujesz czegoś więcej niż zwykłego sprzętu ogrodowego, GBK-150 to konkretna propozycja. Ten rozdrabniacz występuje również w wersji z silnikiem Briggs & Stratton. Za moment pokażę Wam, jak ta maszyna wygląda z bliska i jak z niej korzystać oraz jakie ma niesamowite osiągi i moc. Zostańcie ze mną. Gdy poskręcamy rozdrabniacz, ta część będzie pod koniec filmu, to należy wlać olej i benzynę. Wleję olej firmowy GREENSO SAE30 i benzynę E10. Olej łatwiej mi będzie wlać tą butelką z zestawu. Wchodzi około 1,1 litra. Mamy dwa korki wlewu, możemy wlewać tym, którym nam wygodniej. I jeszcze benzyna.
Przejdźmy teraz do odpalenia silnika. Dobrze jest się upewnić, czy wyłącznik awaryjny nie jest aktywny. On znajduje się pod lejem wrzutowym i ten bolec nie może być wciśnięty, bo inaczej nie będzie iskry. Następnie odkręcamy dopływ paliwa tą dolną dźwignią i włączamy ssanie. Gdy silnik odpali, to delikatnie ssanie wyłączymy. Obroty silnika ustawiamy w połowie. Gdy silnik odpali, to będziemy go rozgrzewać przez kilka minut na niższych obrotach, a gdy będziemy pracować, to musimy ustawić maksymalne obroty. W tym modelu mamy akumulator i rozrusznik, więc mamy stacyjkę, stacyjka on i rozrusznik w prawo. Ale możemy również odpalać szarpakiem. Ciągniemy od tego momentu, gdyby na przykład rozładował się akumulator. Teraz pokaz pracy. Będę rozdrabniał naprawdę grube gałęzie. Maszynie mocy nie brakuje, robota idzie szybko. Pooglądajcie chwilę, a potem pokażę Wam, jak wyglądają zrębki.
Tak wyglądają zrębki, wszystko jest dość równo rozdrobnione. Położyłem 20-groszówkę, żeby pokazać rozmiar, skalę. Przejdźmy teraz do unboxingu i złożenia rozdrabniacza. Rozdrabniacz rozpakowany. Tyle mamy części. Mamy tu jeszcze zestaw BHP, czyli ochronniki słuchu, wzroku i rękawiczki, instrukcje w języku polskim, zestaw narzędzi. Poskręcam teraz rozdrabniacz i będę Wam pokazywał na bieżąco, co gdzie przykręcić. Śrub nie trzeba szukać, bo są już poprzykręcane w miejscach docelowych. Składanie zaczynam od lewej strony, od dyszla i podstawy, a po prawej stronie od kół. Koła przykręcone. Z każdej strony na dwie śruby. Teraz skręcę dyszel. Dyszel wchodzi w ten element w kształcie litery T. Następnie podporę przykręcę tutaj i potem całość przykręcę tutaj. Po bokach z każdej strony są po dwa otwory. Mamy dwie śruby, jedna jest dłuższa, dłuższą tutaj. Dyszel skręcony i maszyna stoi o własnych kołach. Teraz przykręcę nad kołami na czterech śrubach taką podstawę na akumulator. Półka na akumulator przykręcona czterema śrubami, ale akumulator zamontuję na końcu. Teraz zamontuję osłonę wrzutową. Z jednej strony muszę ją włożyć w zawiasy, a z drugiej strony przykręcić na dwóch śrubach.
Teraz przykręcę tutaj ten pałąk, to jest hamulec bezpieczeństwa. Od spodu tak to wygląda. Po bokach przykręcamy uchwyty. Teraz lej wyrzutowy. Z jednej strony są zawiasy, a z drugiej dwie śruby. I na górę druga część komina wyrzutowego. Lej wyrzutowy jest dzielony na zatrzaskach i można go przestawiać o 90 stopni. Podłączyłem akumulator, wiadomo czerwony do plusa, i z tyłu te białe wtyczki do awaryjnego wyłącznika przy leju. Akumulator będzie w takiej osłonie. Tą osłonę należy od góry nałożyć i wsunąć tutaj w tą blachę. Dobra. I skręcić dwiema śrubami. Z drugiej strony montujemy skrzynkę narzędziową, która była w komplecie, za pomocą takiego paska gumowego. Tam z tyłu jest zaczep. Przekładamy i tutaj nad dyszlem jest drugi zaczep. Przejdźmy teraz do budowy i obsługi. Rozdrabniacz waży 180 kg i ma wymiary i długość około 245 cm, wysokość około 156 i szerokość około 73 cm. Ma pompowane koła o średnicy 42 cm i dyszel ze złączem kulowym, więc możemy go ciągnąć samochodem albo na przykład kładem. Jak założyliśmy hak, to musimy go jeszcze zablokować, czyli tą dźwignię musimy skierować w dół. O, teraz zaskoczyła i hak się nie wypnie. Rozdrabniacz nie ma homologacji, więc nie można się nim poruszać po drogach publicznych. Jeśli byśmy go chcieli zabrać gdzieś dalej, no to najlepiej go spakować na przykład na przyczepę. Z przodu mamy skrzynkę na narzędzia, z tyłu jest akumulator i jest zabezpieczony w takiej obudowie z tworzywa sztucznego. Mamy duży czterosuwowy silnik Rato o pojemności 420 cm3 i mocy około 12 koni mechanicznych. Rozruch mamy elektryczny albo tradycyjnie na szarpak. W silniku przed każdym użyciem powinno się sprawdzić poziom oleju, ale mamy tutaj czujnik oleju. Gdy będzie za mało oleju, to maszyna nie odpali albo zgaśnie podczas pracy. Żeby sprawdzić poziom oleju, to wystarczy wykręcić korek wlewowy, jest jeden albo drugi z drugiej strony i zobaczyć, czy na gwincie jest widoczny olej. Drugą ważną czynnością to sprawdzanie czystości filtra powietrza, ale odkręćmy go. Motylek i drugi motylek. Filtr jest w środku z papieru w kształcie harmonijki i na zewnątrz powleczony gąbką. Gdy będzie brudny, należy go przedmuchać, a w razie potrzeby wymienić na nowy. Lej wrzutowy jest naprawdę duży i ma wymiary jakieś 57 na 47 cm. Tu jest kurtyna zabezpieczająca przed ewentualnie wypadającymi odłamkami. Ten pałąk dookoła to jest hamulec awaryjny i gdy go naciśniemy, to zapłon zostanie odłączony, silnik się wyłączy. Tutaj jest wyłącznik. I żeby później odblokować wyłącznik, to należy wyciągnąć ten bolec. Odkręcę teraz lej wrzutowy i pokażę Wam, jak wyglądają noże. I mamy na widoku noże. Na bębnie są dwa takie noże. Świecę oczywiście wykręciłem. Lej wyrzutowy tak samo odkręcamy. Są dwie śruby i z drugiej strony zawiasy.
Tutaj mamy widok od strony wylotowej. Odkręcić nóż można z każdej strony, ale wyciągnąć go można jedynie od strony wylotowej, ponieważ od strony wlotowej są po bokach takie ograniczające blachy. Przyjrzę mu się z bliska, odkręcę go dołączonym kluczem. Nóż jest obustronnie naostrzony, gdy się stępi jedna krawędź, to można go odkręcić i odwrócić. Ma wymiary długość prawie 31 cm, szerokość jakieś 56 mm i grubość 5 mm.
Od strony leja wrzutowego pod nożem jest przykręcony przeciwnóż. Jest on przykręcony na 5 śrubach od spodu i między nożem a przeciwnożem powinna być szczelina według instrukcji od 2 do 3 mm. Sprawdzamy to szczelinomierzem. Żeby dokonać regulacji, odkręcamy przeciwnóż od spodu i przesuwamy go do przodu lub do tyłu, żeby uzyskać odpowiednią szczelinę.
Zobaczmy jeszcze, jak wygląda przeniesienie napędu, które jest pod tą osłoną.
Przeniesienie napędu mamy za pomocą dwóch pasków klinowych o szerokości 17 mm. Bęben jest osadzony na łożyskach nastawnych. Należy je od czasu do czasu przesmarować.
Tutaj są zainstalowane do tego właśnie kalamitki z jednej i z drugiej strony. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o budowę i serwisowanie. Rozdrabniacz GREENSO 150 to moc, wydajność i trwałość w jednym. Idealny zarówno do zastosowań profesjonalnych, jak i do intensywnej pracy w sadach czy przydomowych ogrodach. Jego możliwości cięcia grubych gałęzi, wysoka wydajność i trwałość konstrukcji czynią go sprzętem, na którym można polegać. W opisie filmu znajdziecie linki do szczegółowej specyfikacji i oferty urządzenia, a także informacji o dostępnych częściach zamiennych. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do zapoznania się z pozostałymi produktami GREENSO. Być może to właśnie ten model będzie odpowiedni do Waszych prac.